Witajcie słuchacze. Dziś opowiem wam o czymś, co zmusiło mnie do nagrania w sumie pierwszej recenzji książki na kanale. Coś, czego dotąd nie robiłem, gdyż moje zainteresowania i tak wielce niszowe pewnie nie spodobałyby się większości z was. Cholera, nawet R P G, zarówno te papierowe, jak i komputerowe, to dla mnie bardziej casualowy, w sumie najbardziej casualowy rodzaj prezentowanej rozgrywki, nawet na moje standardy. Ale doszedłem do wniosku, fuck it. Skoro w kinach masowo tłuczone są do znudzenia kolejne filmy o superbohaterach, na półkach z książkami kolejne grubo ciosane fantasy o gościu z mieczem w quasi-średniowiecznym settingu, co poluje na potwory, a potem ludzie narzekają, że wszystko jest takie oklepane, to ja może spróbuję wypromować coś, co mnie interesuje i troszkę was zarazić. A skoro o tym mowa, skoro mamy koronawirusa <laughs> grasującego za oknem, no pun intended, no to w sam raz przysiąść sobie z jakąś książeczką wieczorkiem i wchłonąć ją oczami. No okej. To co ja takiego niszowego lubię? No, nie ukrywam, że bliskie memu sercu są powieści marynistyczne. Nie tylko z epoki żagli, ale w ogóle. Motyw załogi na wiernej, wytrwałej maszynie, która przenosi ich przez najgorsze perypetie i własnym pancerzem chroni przed niebezpieczeństwami, gdy dookoła szaleje żywioł lub zbrojny konflikt, jest niezwykle kuszący. Czy to dramat w opowiadaniach Lothara Günthera Buchheima, czy niewinne i pozytywne przygody Horatio Hornblowera, albo sensacyjne podchody z militarnych powieści Clancy'ego i Bonda. Mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze omówimy sobie dzieła niektórych z tych panów, ale póki co nie będziemy brnąć w ciężki historyczny realizm, ani żadne dramaty, a skoncentrujemy się na przyjemnej i lekkiej przygodzie z elementami eksploracji dziwnego i obcego, choć znajomego świata. W oku cyklonu Taylora Andersona to pierwsza część długiej sagi Destroyermen, u nas w Polsce przetłumaczonej na serię Niszczyciel. Opowiada o załodze starej i rdzewiejącej krypy floty azjatyckiej Stanów Zjednoczonych w początkowych stadiach japońskiej ofensywy w roku czterdziestym drugim. U S S Walker to niszczyciel klasy Weeks, tak zwany czterofajkowiec, który nowoczesny to może był, ale zaraz po pierwszej wojnie światowej, gdy został zbudowany. Walker dostał się w komendę młodemu kapitanowi imieniem Matthew Reedy, który początkowo swój przydział traktował jak zesłanie. Ech, jego załoga, choć starała się jak mogła, by utrzymać Walkera na wodzie, jest jednak rozleniwiona i przyzwyczajona do powolnego, sielankowego i pozbawionego większych zmartwień życia w tropikach. Gdy Japończycy ruszyli na Filipiny, maleńka i przestarzała flota sojuszu nie mogła się im przeciwstawić, a zatem rzuciła się do pełnego odwrotu. Poznajemy naszych bohaterów, gdy wraz z kilkoma siostrzanymi jednostkami eskortują brytyjski krążownik H M S Exeter przed japońską formacją depczącą im po piętach. Niestety przestarzałe i ociężałe jednostki nie są w stanie uciec pościgowi i giną jedna za drugą.
Niemal równie gwałtownie jak weszli w deszcz, teraz z niego wyszli, mrużąc oczy przed blaskiem popołudniowego słońca. Wilgoć zaczęła natychmiast parować. Potem jedną trzecią mili z lewej ukazał się mokrym niczym pies Mayhan, który natychmiast zwiększył prędkość. Wszyscy rozglądali się za przeciwnikiem. Boże, kapitanie, proszę spojrzeć! Krzyknął Sandison. Bosman zaklął i Matt przepchnął się obok niego na prawe skrzydło. Serce niemal zatrzymało mu się w piersi. Jakieś cztery mile od nich konał Pope. Niszczyciel przewalał się z boku na bok z silnymi przegłębieniami na rufę, a nad nim, niczym sępy, krążyły samoloty. Wokół niego unosiły się kolumny wybuchów. Obserwatorzy naprowadzali na Pope'a ogień krążowników. Kapitanie, chyba nie możemy, bo może jednak, zaczął młody Reynolds, lecz szybko zamknął usta, rozumiejąc bezsens swojej wypowiedzi. Gdy spojrzał na kapitana, przeraził się, spostrzegłszy malującą się na jego twarzy wściekłość. Kapitan Reedy jęknął i cofnął się do środka. Około siedmiu mil przed nimi ciemniał następny szkwał, niemal zielony i pochłaniający znaczną część horyzontu. Z jakiegoś powodu zdawał się emanować jeszcze większą grozą niż ścigające aliancki zespół krążowniki. Kurs na chmurę! Rozkazał Matt tonem, jakiego jeszcze u niego nie słyszano. Twardym i nabrzmiałym nienawiścią. Przekazać na Mayhana, że trzymamy odległość na wypadek konieczności manewrowania. Niech wycisną wszystko z maszyn. Po lewej przeciągł jeszcze jeden mniejszy szkwał. Szybko zanikał, jakby coś wyssało z niego siłę. Gdy deszcz osłabł, wychynęły z niego dwie ciemne sylwetki. Święta Maria! Mruknął Gray i przeżegnał się odruchowo. Od lewej burty zbliżały się dwa okręty. Niszczyciel, jakaś znacznie cięższa jednostka. Oba odcinały im drogę od zbawczego schronienia. Wszystkim zabrakło słów. Matt uniósł lornetkę i przyjrzał się uważnie obu przeciwnikom. Panowie, to Amagi, powiedział ochryple, ale rzeczowo. Krążownik liniowy. Nie całkiem pancernik, ale silniejszy od zwykłego krążownika. Jestem pewien, że to on, bo to jedyna taka jednostka, dodał, uśmiechając się ironicznie. Zbudowany w latach dwudziestych, więc niemal tak samo stary jak my. Jednak sporo w niego zainwestowali. Kilka lat temu przeszedł poważną przebudowę. Gdy o tym czytałem, nie mogłem się nadziwić, jakim cudem udało się Japończykom zmusić tę górę stali do osiągnięcia prędkości, o których inni mogą tylko marzyć. W sumie chyba nic dziwnego w tym, że pojawił się właśnie tutaj. Oni naprawdę nie chcą, żebyśmy uciekli. Obrócił się do Riggsa. Proszę przekazać na Mayhana, żeby szykował lewoburtowe wyrzutnie do ataku torpedowego, powiedział twardo. Panie Sandison, proszę postawić swoich ludzi w stan alarmu. Skrzyżował ręce na piersi i zacisnął dłonie. Nie możemy ich ominąć. I nie możemy zawrócić.
Zostaje nam tylko jedno. Gray przytaknął z ponurą miną. Aye, aye, sir. Musimy przez nich przejść. Trzy ocalałe niszczyciele eskorty stawiają wszystko na jedną kartę. Próbują umknąć w sztormowe chmury na horyzoncie. Ku ich zgrozie. Naprzeciw wypływa im potężny krążownik liniowy Amagi w towarzystwie japońskiego niszczyciela, który posyła kolejny okręt na dno. Z całej eskorty zostaje U S S Walker i U S S Mahan. Dwie siostrzane jednostki, które dokonują zuchwałego ataku torpedowego. Są w stanie przebić się przez blokadę przeciwnika i zniknąć w surowym szkwale. I tutaj właściwie zaczyna się nasza przygoda. Sztorm bowiem jest dość dziwny. Zachodzą w nim nienaturalne zjawiska. Przechodzi równie szybko, co się pojawił, zaś kapitan Reedy i jego załoga nie mogą uwierzyć własnemu szczęściu, bowiem przetrwali najgorszą bitwę swojego życia. Ich okręt jest w opłakanym stanie. Na pokładzie wielu rannych, maszynownia ledwo zipie, paliwa jest i tak mało, a w dodatku groźba japońskiego pościgu nadal jest realna. Z pogoni ocalał także Mahan, choć oberwało się im gorzej niż Walkerowi. Nadbudówka i mostek przestały istnieć wraz z prawie wszystkimi oficerami na pokładzie. To, że Mahan jeszcze unosi się na wodzie, to cud. Między niszczycielami Amerykanie znajdują dużą grupę japońskich marynarzy, którzy zdają się przed czymś uciekać, szamocząc w wodzie. To załoga japońskiego eskortowca, którego Walker i Mahan posłali na dno atakiem torpedowym, ale jest w nich coś nienaturalnego. Dopiero wtedy Amerykanie dostrzegają, że wokół ofiar krąży jakaś ławica ryb, które to pożerają rozbitków żywcem i wciągają ich pod wodę. A pomiędzy nimi grasuje olbrzymia istota, którą z początku wzięli omyłkowo za łódź podwodną. Z rzezi na morzu udaje się uratować jednego nieprzytomnego japońskiego oficera, podczas gdy olbrzymie, najeżone kłami szczęki stwora przypominającego połączenie ryby i krokodyla łapią ku zgrozie obserwatorów, połykając ofiary w całości. Walker i jego załoga przeżywają szok. Cóż to za wielkie monstrum ich zaatakowało? Nie rozumiejąc powagi sytuacji, powracają do oryginalnego planu, udając się do cieśniny pomiędzy Jawą a Bali, gdzie zamierzają schronić się, by dokonać najpotrzebniejszych napraw. Wtedy doznają kolejnego szoku. Choć mapy się zgadzają, linie brzegowe także, na horyzoncie nie widać ani śladu bytności człowieka. Ani jednej ludzkiej osady, tam, gdzie powinna być. Żadnego portu, tylko soczyste dżungle I grasujące w nich kolosalne jaszczury, jakie od milionów lat uznawało się za wymarłe. Inne stworzenia widoczne na równinie też zwróciły uwagę na zamieszanie. Statko zwierząt przypominających trochę nosorożce, tyle że z szeroką kryzą wokół szyi zamiast rogu, zaczęło trąbić po słoniowemu. Inna grupa brontozaurów truchtem dołączyła do większej gromady, która zwarła szyki w czymś, co wyglądało na linię obronną. Po chwilę zaczęły zmierzać w kierunku także inne stadka. Zdumiewające! Krzyknął Bradford. Wielki samiec z najbliższej grupy tupnął gniewnie, wzbijając kurz i miażdżąc kilka małych drzewek. Cofamy się, rozkazał kapitan. Nigdy nie widział niczego podobnego, ale cokolwiek się działo, byli w mniejszości. O przewadze masy przeciwnika nie wspominając. Działa Walkera mogłyby powstrzymać szarże dinozaurów, ale ludzka grupa była ciągle zbyt blisko. Trudno było zaś przewidzieć, czy w tym wypadku broń ręczna okaże się skuteczna. Owszem, Springfield mógłby załatwić słonia indyjskiego, jeśli trafiło się gdzie trzeba. W co jednak mierzyć, strzelając do brontozaura? Panie Bradford, wynosimy się stąd. Australijczyk odwrócił się niechętnie i nagle zamarł i zbladł. Dostrzegł coś za plecami Mata. Kapitan błyskawicznie się obejrzał. Nie więcej niż dwadzieścia jardów od nich w trawie stało osiem wielkich jaszczurów. Bez wątpienia szykowały się do ataku. Przypominały trochę bestie z wyspy Menyang. Tyle, że pokryte były piaskową sierścią lub krótkimi piórami i poruszały się w postawie wyprostowanej. Ustawiły się w luźnym półkolu, blokując ludziom drogę odwrotu. Wielki samiec ze stada nosorożcopodobnych wciąż dawał głośny wyraz niezadowoleniu i jeden z nowych jaszczurów, zapewne przywódca, prawie bezgłośnie syknął na niego, ukazując pełną ostrych zębów paszczę. Stwór miał długie na cztery palce zakrzywione pazury i przebierał nogami jak szykujący się do ataku kot. Nagle od plaży dobiegło znajome staccato Thompsona i bardziej basowe pohukiwanie Springfielda. Matt odkrył nagle, że ma jeszcze całkiem spory zapas adrenaliny. Cel! Jaszczury! Ognia! Nasi bohaterowie zostali przeniesieni do alternatywnej wersji Ziemi, na której ewolucja potoczyła się innym torem niż w naszym świecie. Zaś porzucona załoga U S S Walkera próbuje w nim przetrwać, odkrywając dziwne lądy, gatunki, a przy tym i cywilizacje. Inteligentne formy życia istnieją bowiem w tym świecie, lecz wielce się od nas różnią.
W tych pierwszych rozdziałach poznajemy barwną załogę niszczyciela oraz wraz z nimi próbujemy zrozumieć świat, których jednych przeraża, innych zaś ekscytuje. Charakterni oficerowie, niefrasobliwa załoga, twardy stary bosman ustawiający wszystkich do pionu, tajemniczy myszowaci towarzysze stroniący od słońca pracujący w kotłowni, zdegustowany Cook, któremu nic nie pasuje, no i oczywiście działonowy Denis Silva, który ciągle pakuje się w tarapaty. A do tego japoński jeniec, którego odratowali z wody, pan Tatsuma Shinya, osaczony przez nieufających mu Amerykanów. Dorzućmy jeszcze plejadę ciekawych indywiduów, jakie zabrały się na pokład Walkera podczas ewakuacji jednej z baz morskich w pierwszym rozdziale. Uczony przyrodnik naturalista pan Bradford, który z entuzjazmem chce badać każdy okaz i skrupulatnie opisywać każde znalezisko, oraz porucznik Sandra Tucker wraz z gronem sześciu pielęgniarek dzielnie łatających marynarzy oraz dwaj lotnicy, z czego jeden, kapitan Kaufman, nie może przeboleć, że nikt nie okazuje mu szacunku odpowiedniego dla jego rangi. Niszczyciel przypomina mi trochę stare seriale pokroju Star Treka, tudzież Zagubionych w kosmosie. Kapitan, załoga, ich wierny okręt przemierzają świat pełen tajemnic, odkrywając nowe ludy, kultury, walcząc o przetrwanie. Tyle że zamiast kosmicznych wojaży mamy tutaj jednostkę morską oraz ludzi z drugiej wojny światowej ciśniętych w zaginiony świat. Nasi bohaterowie ponadto nie mają żadnych supermocy, jedynie technologię, ale nawet ta jest ograniczona. Jednym z pierwszych problemów, na jaki załoga Walkera musi zareagować, to skąd wziąć paliwo. Wszak niszczyciel opala kotły ropą, a tej z każdą przebytą milą jest coraz mniej. Druga sprawa, skąd wziąć amunicję. Póki co mają jej pod dostatkiem, ale na jak długo jej starczy? Zbudują fabrykę czy co? Nikt nie wie. W tym groźnym świecie nawet pozyskanie słodkiej wody jest trudne. Przy pierwszym zejściu na ląd zaatakowały ich krwiożercze jaszczury i nim desant zdołał się wybronić, wpakowawszy w napastników kilogramy ołowiu, pomiędzy trupami legł kolejny marynarz. Czy tak ma od teraz wyglądać ich codzienność? I teraz dochodzimy do kolejnego konfliktu, jaki stanie się motywem przewodnim serii. Widzicie, w poszukiwaniu ludzi Walker napotyka rasę pierwszych przyjaznych i pokojowo nastawionych istot rozumnych na tej innej ziemi. Są to humanoidalne lemury, które pływają po morzach w wielkich drewnianych arkach, zwanych przez nich domami. Gwar cichł w miarę jak obcy statek się zbliżał. Cichły nawet okrzyki przerażenia.
Chuck i Risa przeszli na galeryjkę biegnącą nad ogrodami wokół całego statku i przepchnęli się do relingu, żeby lepiej widzieć. Obca jednostka była już blisko, niecałe sto ogonów od domu. Mała w porównaniu z nimi. Była jednak dłuższa niż statki Grików, chociaż chyba od nich węższa. W przedniej części wznosił się jeden wysoki maszt, z tyłu wzrastał drugi, mniejszy. Na obu brakło skrzydeł. Przestał już gnać jak szalony i szedł teraz z prędkością domu. Białe odkosy, które zostawiał wśród fal, zmalały do jasnych wąsów. Nie miał skrzydeł, a jednak poruszał się swobodnie w dowolnym kierunku, niezależnie od wiatru. Teraz Chuck miał wrażenie, że dziwny obiekt po prostu pełznie, jakby trzymany na uwięzi. I chętnie znów zerwałby się do biegu. Po środku wznosiły się cztery kominy albo ujścia przewodów wentylacyjnych, z których wydobywały się czasem smugi dymu. Może to były skrzydła? Tylko jak miałyby działać? Gdy wcześniej je widział, dymu było więcej i statek płynął szybko. Teraz płynął wolno i dymu było mało. Czyżby rozpalili w środku ogień, żeby napędzał statek? Może. Chuck poczuł ukłucie lęku. Ogień był dla ludu jeszcze jednym z wielkich zagrożeń. Na pokładzie wolno go było rozpalać tylko w specjalnych piecykach oraz lampach. I dobrze go pilnowano, żeby chwila nieuwagi nie spowodowała zagłady całego domu. Obcy statek był już też całkiem innej barwy. Zasadniczo szary, niczym sztormowe niebo. Z tyłu niósł na małym maszcie pasiasty kolorowy kawałek materii. Burty miał poznaczone brunatnymi zaciekami i nosił ślady zniszczeń. W kadłubie ziały liczne, duże i małe dziury, jakby stoczył walkę z gigarybą. Przybycie gwardzistów wyrwało Chucka z zamyślenia. Zbrojni rozstawili się wzdłuż burty co pięć ogonów i odsunęli gapiów. Większość nie włożyła nawet lekkich pancerzy, wszyscy jednak mieli topory i kusze, które napięli zaraz, gdy zajęli stanowiska. Chuck poczuł się winny. Należał do rezerwy gwardii, jak wszyscy zdolni do noszenia broni, ale zapatrzony w intruza nie pomyślał nawet, żeby pobiec po oręż. Powinien zrobić to teraz. I już chciał iść, gdy na pokładzie znów podniósł się gwar. Przepchnął się do relingu. To nie Grikowie! Krzyknęła Risa, unosząc rękę. Nie Grikowie! Chuck zamrugał zdumiony i ponownie przyjrzał się obcej jednostce. Zaciekawiony nią nie zwrócił wcześniej uwagi, kto jest na jej pokładzie. Był pewien, że nikt z ludu, ale dopiero teraz poznał, że nie są to również Grikowie. Kim oni są? Spytała Risa tak cicho, że ledwie ją usłyszał.
Kto to jest u diabła? Spytał półgłosem Matt. Wyglądają jak małpy. Albo koty. Albo pojęcia nie mam, wyrzucił z siebie Sandison. Mnie kojarzą się z lemurami, odezwał się podniecony Bradford. Chociaż muszę przyznać, że jest w nich coś kociego. Nie widziałem nigdy lemurów, rzucił Scott. Kocie małpy i tyle. Cisza na mostku, powiedział spokojnie, ale z naciskiem Matt. Proszę pilnować steru, panie Scott. Lemury zorganizowane w klany wiodą spokojne życie, łowią ryby, handlują ze swoimi przybrzeżnymi koloniami i są ciekawi świata. Ta łagodna rasa jest jednak ścigana przez wielką potęgę, cywilizację krwiożerczych jaszczurów zwanych Grikami. Te potwory nie chcą pertraktować, nie chcą rozmawiać, atakują i pożerają wszystko w zasięgu swoich szponów. Zarówno lemury, jak i ludzi. Traktują ich jak jedzenie, pochłaniając całe kolonie, pozostawiając za sobą jedynie sterty obgryzionych kości. Niemniej Grykowie sami podróżują na dziwacznych żaglowcach do złudzenia przypominających ludzkie statki z osiemnastego wieku. Ale dlaczego? Jakim cudem te, zdawałoby się bezrozumne jaszczury opanowały konstrukcję angielskich trójmasztowców? To nie jest żaden zbieg okoliczności. Zaś odpowiedź na to pytanie staje się kulminacją pierwszej książki. Walker w każdym razie pomaga w walce lemurom, gdy ich pływający dom ulega napaści aż sześciu jednostek Grików. Ludzie i tubylcy zawiązują chwiejny i osobliwy sojusz, ucząc się własnych kultur i języków. Późnym popołudniem, gdy niskie słońce rozjaśniło wiszące na horyzoncie chmury, weszli do zatoki Balikpapan. Po raz pierwszy od spotkania masywne żagle domu zostały opuszczone, z otworów burtowych wysunęły się niezliczone wiosła i przypominający gigantyczną stonogę statek zaczął walczyć z odpływem, żeby dotrzeć do nabrzeża. Matt nie był pewien, czego właściwie spodziewał się po celu podróży, ale był przekonany, że będzie to zapewne jakaś mała nadbrzeżna osada. Chuck i inni mówili zwykle o kolonii lądowej Balikpapanu, co sugerowało niezbyt wielkie osiedle. Ujrzeli jednak prawdziwą metropolię. W zatoce cumowały jeszcze dwa wielkie żaglowce w rodzaju Salisy, a wokół nich setki mniejszych jednostek. Wrażenie było surrealistyczne. Długie molo wychodziło w morze dokładnie w tym samym miejscu, gdzie nie tak dawno płonęły japońskie frachtowce. Dalej rozciągało się miasto.
Trudno było nazwać je inaczej, chociaż architekturą różniło się od wszystkiego, co Matt dotąd widział. Blisko nabrzeża dominowały drewniane magazyny, dalej jednak wznosiły się wysokie budowle przypominające trochę pagody, zbudowane podobnie jak wieże Salisy. Większość liczyła tylko kilka pięter, niektóre jednak sięgały naprawdę wysoko. Każda kolejna kondygnacja zajmowała trochę mniejszą powierzchnię niż poprzednia, co nadawało gmachom smukłości i nasuwało skojarzenia z azteckimi świątyniami, chociaż za sprawą pagodowych dachów całość wyglądała raczej azjatycko. Najbardziej niezwykłe było jednak to, że całe miasto z wyłączeniem magazynów wzniesiono na palach. Między budynkami a gruntem powstał w ten sposób prześwit wysokości jakichś dwunastu stóp. Wykorzystywany chyba na coś w rodzaju ciągnącego się we wszystkie strony bazaru. Kręciły się po nim tysiące zajętych swoimi sprawami tubylców, jak w Szanghaju, zwłaszcza że wszystko to było bardzo kolorowe. Ściany budynków pokrywała farba, pod nimi i między nimi wisiały płócienne zadaszenia. Dominowały czerwienie i błękity, ale widziano też kolor złoty. Całość kontrastowała z ciągnącą się poza miastem zieloną dżunglą i szaro-niebieskimi wodami zatoki. Całkiem jak Czyfu, mruknął Gray. Matt, który też poznał dobrze letni port floty azjatyckiej, nie mógł się z nim nie zgodzić. Przybycie niszczyciela i uszkodzonego domu szybko stało się wydarzeniem. Na nabrzeżach zgromadziły się setki gapiów, na zatokę wyroiły się walczące zawzięcie o lepsze miejsca małe łodzie i Matt dwa razy musiał nakazać całą wstecz, żeby nie zatopić ciekawskich. Wieczorna bryza przyniosła zapach miasta, który chociaż miły, był wyraźnie obcy. Wyczuwało się w nim nieznane przyprawy i naturalne miazmaty dżungli. Do tego dochodził, jak w każdym porcie, odór ryb i drewna gnijących w słonej wodzie. Zakotwiczymy dwieście jardów od Salisy, oznajmił Matt. Dobrze będzie zostawić sobie trochę miejsca, zanim się dowiemy, co tu jest grane. Aye, aye, skipper, odparł Gray i zsunął się po schodni. Dowden skierował okręt we wskazane przez kapitana miejsce. Zagrzechotał łańcuch i nowa prawoburtowa kotwica spadła na dno zatoki Balikpapan. W jednej z lemurzych kolonii załoga Walkera znajduje schronienie i zaopatrzenie, jednocześnie pomagając lokalnym przygotować się do obrony przed inwazją jaszczurów. Spora część pierwszej książki to interakcje z tubylcami właśnie, a ich też mamy niemałą gromadkę. Starszy i szlachetny Keje Frisar, przywódca klanów ze statku domu Salisy, jego podejrzliwy kapłan niebios Adar, który prowadzi lud jako nawigator i strażnik tajemnej wiedzy, ale i chyba najbardziej sympatyczny z lemurów, czyli Chuck Sabat, jeden z pierwszych rekrutów, jaki został włączony do załogi Walkera i przez nich wyróżniony.
Nie będę wdawał się tutaj na teren spoilerów, żeby nie zrujnować wielu zaskakujących twistów, jakie nadal w książce tkwią, ale dość powiedzieć, że brakowało mi takiej powieści. Nie oszukujmy się, to nie jest żadna górnolotna i superambitna literatura, to po prostu przyjemne, lekkie, przygodowe historie, bogate w akcje, barwne postaci i dość nietuzinkowy świat. Wszystko opowiedziane z dystansem do siebie. Co więcej, autor, Taylor Anderson, czuć, że kocha to, co tworzy. Zna się na marynistyce drugowojennej na tyle, by sprzedać odbiorcom wiarygodny obraz życia na niszczycielu. Słowo krytyki można zaś skierować na fakt, że niektóre wątki bardzo szybko przemijają. Od choćby nauka angielskiego przez lemury do stopnia płynnej komunikacji zajmuje około miesiąca. Podobnie szybko załodze Walkera udaje się wyszkolić mały oddział piechoty zwerbowany z lokalnych rekrutów do obrony przed nadciągającą inwazją. A co więcej, nie zabraknie tutaj typowo amerykańskiego patosu, który gdzieś tam pobrzmiewa w dialogach, typu my nie robimy takich rzeczy, ponieważ jesteśmy żołnierzami marynarki Stanów Zjednoczonych Ameryki i tym podobne. Natomiast wiele z tych rzeczy można zrozumieć przez ograniczenie miejsca. Pierwszy tom ma ponad czterysta pięćdziesiąt stron, gdzie musiało zawrzeć się rozwinięcie, przedstawienie postaci oraz trzy kluczowe wątki. Drugowojennej morskiej batalii i przeniesienia się do innego świata, walki o przetrwanie oraz eksploracji nieznanego przeplecionych z rozwojem postaci oraz naszkicowaniu wstępnego konfliktu z Greekami, sojuszu z lemurami, e, przedstawieniu ich kultury oraz postępu technologicznego poczynionego przez tubylców. A zatem podsumowując, tak, jest to zachodni, drugowojenny, militarystyczny furry isekai, gdzie najpiękniejszym rodzajem magii są gwintowane działa pokładowe. Mnie osobiście ta pierwsza część serii niezwykle urzekła. To literatura prosta, przystępna, ewokująca charakterem pulpowe opowieści epoki Conana, Doca Savage'a, magazynu Weird Tales i tym podobnych. U nas w Polsce ukazało się zaledwie pięć tomów, choć Taylor Anderson rozwija i kocha swoje uniwersum z czternastoma częściami sagi za pasem. Ja zaś gorąco polecam i biorę się za kolejne tomy.